Usiądźcie do czorta i zaniechajcie przełykania. Ostrzegam, że to materiał tylko dla widzów o mocnych nerwach. Jak dostać prestiżową nagrodę? Oto metoda.
Ale też za tymi dłońmi, które klikały, klikały w tę moją kandydaturę. I też za mną nie stoją tylko ludzkie dłonie. Stoją racice, kopyta, płetwy, stoją ptaki, stoją świnie, stoją kury, stoją krowy. Ja bym bardzo chciała, żebyśmy dosłownie przez moment uchwycili tą, ten niesamowity moment, że możemy sobie wyobrazić, że na tej scenie tutaj stoi świnia, albo stoi pies, albo płynie ryba.
Już nigdy więcej nie zobaczycie świń w naszej rewii.
Zamieniamy się, proszę państwa, w masowy szpital psychiatryczny. Wyobraźcie sobie, że idziecie do sądu załatwić jakąś sprawę, a tutaj takie jasełka. Dobrze, że chociaż pani Kidawa daje radę.
I tak jak pan minister mówił o Londynie, o samodo, samo, kobietach, które pełnią rolę samorządowczyń.
Ty głupia kobieto.
A nie, jednak nie daje. Feminatywy to trudna sprawa, natomiast pan premier nie traci dobrego samopoczucia.
No mam sporo atutów w rozmowach z nimi, bardzo cenią mnie, za, no bo długo jestem w tym, w tym biznesie, więc jak się domyślacie, mam swój autorytet w Europie.
Działania szefa rządu chwalą również panowie Kosiniak i Kamysz.
Stoi obok kanclerza Merza na konferencji i mówi wprost: musicie to jak najszybciej zapłacić, bo inaczej e, będzie, będziemy robić taki wstyd, że nigdy się z tego wstydu nie pozbieracie. Znaczy...
Już ja widzę ten wstyd u naszych niemieckich braci, no z tego się już nie podniosą. W doskonałej formie jest również nasza uśmiechnięta T V P.
Bo jak zadajemy sobie pytanie, dlaczego on to robi, nie możemy tego zrozumieć, to po prostu odpowiedzią jest, Kasia, muszę ci to powiedzieć, miłość. I to miłość do Sławka.
Miłość do Bosaka, Mentzena i Berkowicza, tak?
Tak jest, tak. Gorąca, pulsująca czerwonym sercem miłość do Konfederacji.
Ale tam na dole jest płaczący Jarosław Kaczyński, mu z oczu lecą łezki.
Tak. Tak, no bo niestety i tutaj tak często jest, że jakby człowiek musi wybrać, prawda, coś rozstrzygnąć i pan, pan prezydent, chociaż był w bliskiej relacji takiej miłosnej z, z panem Jarosławem, pan Jarosław był takim, można powiedzieć, jego ojcem i matką, jeżeli chodzi o... o...
I jego Geppettem.
Jego Geppettem?
No bo on był jego Pinokiem.
O matko. No i to wszystko pan...
Wystrugał go z drewna, przecież nikt wcześniej nie słyszał o nim.
Znaczy to, że pan prezydent był na początku z drewna, to pamiętam, ale...
No a Jarosław Kaczyński zrobił z niego chłopczyka.
Tak. Natomiast...
Przepraszam, ja to <laughs> powiedziałam.
<laughs> E...
Ja, my, my musimy, Kasia...
Ja się aż boję, że jak mówiąc takie rzeczy, co mi pan Stanowski każe sobie zrobić i czym się walnąć w łeb.
I to idzie za nasze pieniądze. A jeżeli już o panu prezydencie mowa, to są rzeczy, z których się nie wyrasta. A tymczasem Lord Pogłos uspokaja w sprawie paktu migracyjnego.
My dowiezieliśmy w stu procentach to, na co się umawialiśmy z Polakami i w stu procentach to, co obiecywaliśmy. Mówiliśmy, mówił o tym pan premier Donald Tusk. Nie będzie relokacji migrantów i nie będzie relokacji migrantów.
I nie będzie płacenia?
I nie będzie płacenia.
Żadnych kosztów nie poniesiemy?
Żadnych kosztów. No, powiem tak, z, z, w ramach pieniędzy szeroko rozumianą walką z nielegalną migracją Polska otrzyma jeszcze pieniądze.
Lord Pogłos zapomniał chyba o tym, że jedynym, czym można się pochwalić, jest czasowe odroczenie wyroku, który nad nami wisi.
Sieben, sieben, Alulu, eins, zwei, drei.
Jeżeli chcecie kupić komuś bliskiemu coś do czytania, to moje książki znajdziecie na wymownie kropka p l. Ale jest szansa na zmianę, moi mili państwo. Pojawił się człowiek, który może wnieść zupełnie nową jakość do naszej polityki. To postać znana.
Nie, ja, ja, cel, ja celuję w co? W wybory w dwudziestym siódmym roku. Rozpoczynamy moją kampanię wyborczą. E, hashtag dwa tysiące dwadzieścia siedem Jacek Murański. A po co? A po to, żeby e, pewnych pisuarów, żeby sobie pooglądali pisuary od środka, jak się spotkamy w toaletach e, parlamentarnych i jak tam nieopatrznie się za, zakręcą sami. Mnie będzie chronił immunitet, nie będę bez nazwisk, e, pewnych pis-, pisiorów będzie, pisuarów będzie chronił immunitet. Straż Marszałkowska tego nie ogarnie, bo tam nie wchodzi za nimi do kibli. A ja tam, a ja tam sobie...
To co, to wybory parlamentarne się szykują, czy z jakie?
O, y, wybory parlamentarne są w dwudziestym siódmym roku, tak.
Do jakiej partii?
A, spokojnie.
Także tego. Ale dawno nie było pana Tomasza Lisa. Zobaczmy, co słychać na oddziale zamkniętym.
Działalności redaktora Rymanowskiego, który na, na swoim kanale dość notorycznie i metodycznie promuje szurów, foliarzy, ludzi sprzedających yy, publice ignorancję, niewiedzę, ciemnotę i fałszywą nadzieję. Otóż w obronie yy, Rymanowskiego stawił się dzielnie niemal cały PiS, pół Konfederacji, pół Ordo Iuris i niemal wszystkie prostytutki.
Ja jestem dziennikarzy, dziennikarzem, który z założenia przyjął zasadę, że ja nikomu niczego nie ogłaszam, niczemu nie artykułuję jak z pozycji ołtarza. Ja zadaję pytania i to widz ma ocenić, czy polityk, z którym rozmawiam, poprzez moje, mam nadzieję, dociekliwe pytania, ma rację czy nie. Kocham Polskę. To jest podstawowa sprawa. Zawsze kochałem Polskę, nawet wtedy, kiedy daleka była od moich marzeń.
Kogo bardziej cenicie? Dajcie znać w komentarzach. A teraz coś ku pokrzepieniu serc. Dobrze czasem na chwilę oderwać się od rzeczywistości i zapomnieć o codziennych troskach. Jak tego dokonać? Najlepiej osiodłać rumaka i pogalopować ku zachodowi słońca.
Już czternastego grudnia mikołajkowe zawody Hobby Horse'a w Dębicy.
Zapraszamy zarówno uczestników początkujących, jak i zawodników zaawansowanych z ich hobby horsiakami.
Przygotowaliśmy różne konkurencje, a dla każdego nagrody, upominki i słodkości.
Pamiętajcie, widzimy się już, już za tydzień na hali Mosir w Dębicy o godzinie jedenastej trzydzieści.
Uwaga, liczba horsiaków jest ograniczona, więc galopujcie i zapisujcie się już dzisiaj.
I na koniec humoreska radarowa. Życzę pięknego dnia i wszystkiego dobrego. Niech was wódz złogosławi.